Ruchu, a może było z reflinkiem, no. Ale to jakby w ogóle nie było głównym zarzutem. Gdzieś tam było jakieś coś tam powiedziane. Prawdy się kurwa nie dowiemy, no bo ja uważam, że Max Krasoń no nie jest to osoba jakaś bardzo godna zaufania. Jednak ten reflink było. Każdy widzi, że tam był reflink.
Dla ciebie i całej watahy uśmiech.
Być tak jak mówi Max, że nie był to żaden reflink, za który on dostawał kasę, tylko link, dzięki któremu strona wiedziała, ile osób kliknęło
Jakby podsumowując, nie ulega wątpliwości, że Max Krasoń uczestniczył w procederze i współpracował ze stroną, która była stroną skamerską, gdzie sam przyznał to w odcinku. I twierdzi, że jego oszustem nazwać nie można, bo on żałuje i teraz wszystko sprawdza, ale mnie już nazywa oszustem.
z jego linku.
Rozumiesz już teraz, co zrobiłeś? Podałeś fałszywe informacje dotyczące mojej osoby. Oczerniłeś mnie.
Tutaj właśnie pasuje takie powiedzenie źdźbło trawy wokół bliźniego dostrzegasz, Maxu Krasoniu, a belki w swoim nie dostrzegasz. O. <laughs>
Oszukałeś swoich, jak i moich widzów, szerząc nieprawdę na mój temat.
Maksiu, ale to wcale nie zmienia tego, że oszukałeś swoich widzów i na nich zarobiłeś. Dobra, przyznajmy, że Wardęga wprowadził ludzi w błąd. Powiedzmy więcej. Wprowadził w błąd i ich oszukał. Oszukał, mówiąc, że ty zarabiasz dodatkowo na reflinkach. Prawdą natomiast jest to, że ty 3 lata temu oszukałeś kogoś, zarobiłeś na tym i teraz próbujesz się wybielić, robiąc z siebie ofiarę. Czy teraz wszystko jest ok?
Nie miałeś żadnych dowodów na to, że był to jakiś reflink. Twój jedyny research polegał na tym, że zajrzałeś w opis tego filmu i zasugerowałeś się tym, że jeżeli w linku jest słowo Max, to jest to reflink.
No i zobaczyłem tam reflink, no.
No dobra, to już mówiłem. Wardęga zły, bo reflinki, Max zły, bo oszust.
I na tej podstawie mogę również stwierdzić, że wydaje mi się, że jesteś zwykłym oszustem.
Serio, na tej podstawie?
Oszukiwanie swoich widzów i przy tym oczernianie
Poczekajcie, no to sprawdźmy kurwa, co to jest słowo reflink. Reflink służy do zapraszania kolejnych osób do programu. W zależności od serwisu na każdego zaproszonego nowego członka otrzymamy określone profity. Oczywiście wynagrodzenie różni się od serwisów. Bla, bla, bla. Czy to był reflink?
5.
No kurwa, na to wygląda, nie?
Czemu jakiegoś szczerbatego?
Link referencyjny służy do zapraszania kolejnych osób do programu. Zwany również linkiem referencyjnym, to link internetowy, który służy do promowania określonych produktów i usług.
Czekajcie. A, bo to jest inna strona. Dobra.
Innych osób, to jest to.
Czy 20 zł to wystarczająca kwota, żeby pozdrowić Dawida od Majki z Lipnika?
Dawida od Majki z Lipni.
Pozdrawiam Dawida od Majki z Lipnika.
Jedyne, co było ustalone, to to, co teraz widzicie tutaj na fakturze.
Co tam było?
Jedyne, co było ustalone, to to, co teraz widzicie
Film promocyjny Mystery Brand Net 5400. Płatny przelewem.
Sylwek, olać to całe.
Termin 25.10.
To nie ten poziom abstrakcji co ty uśmiech miłego weekendu dla.
Dzięki, Satek.
tutaj na fakturze. Max Krasoń nie tylko oszukuje swoich widzów, ale też reklamuje stronę, która ich okrada. Okej. Okazało się, że strona nie była do końca spoko.
Nie, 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 nie.
Też mi dowód. Natalia, dzięki Piotrek. No ja na przykład z Fejmem mam tak, że mam jedną fakturę za udział, a drugą mam za reflinki. Są dwie inne faktury. Ale dobra, jebać już te reflinki. Podoba mi się to, jak Max Krasoń mówi, już nie mówisz strona skamerska jak na początku, tylko jak strona nie do końca okej.
Co teraz widzicie tutaj na fakturze? Max Krasoń nie tylko oszukuje swoich widzów, ale też reklamuje stronę, która ich okrada. Okej.
No tak, kurwa, no. No tak.
Okazało się, że strona nie była do końca
A, strona nie okradała, tylko nie była do końca okej.
spoko.
Nie, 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 Max. Skoro Wardęga to oszust i to czyste skurwysyństwo, że tak okłamał swoich widzów, ponieważ ty nie zarabiasz dodatkowo na reflinkach, to nie okej, strona nie była do końca spoko, tylko oszukałeś swoich widzów za 5400 zł. Zareklamowałeś im szajs?
W ogóle mi się podoba to tłumaczenie tego Krasonia, że on tylko raz. Że przecież Dubiel to kilka razy, a on to tylko raz. No to nie wiem, jak ktoś raz reklamuje scam, to znaczy, że może, że to trzeba wybaczyć od razu? No to każdy będzie sobie raz reklamował scam. To ja jeszcze nie reklamowałem, więc jeszcze raz mogę. Takie kurwa głupie, no. To, że coś zrobiłeś raz, no to dalej źle zrobiłeś. A takie bronię się, a bo Dubiel to dwa razy, a Natsu trzy razy. No i co? To nie znaczy, że jesteś bez winy.
Oni stracili, ty zyskałeś. Brawo.
Witam Wojciech wśród wilków guardów. Au.
Pojawiła się u mnie, za co wszystkich swoich widzów przeprosiłem. Ale
To obstawiał, że po przeprosinach pojawi się ale? Ja też.
jak mogłeś powiedzieć, że oszukuję swoich widzów i dać do zrozumienia, że jakby dodatkowo jeszcze reklamuję tą stronę?
Reklamowałeś
No bo kurwa ją reklamujesz! <laughs> Ja pierdolę, zrobiłeś film reklamowy, pokazałeś fakturę, że jakie było napisanie, że film promujący, promujący, czyli synonim reklamujący. Ja pierdolę, kurwa.
poprzez miniaturę, tytuł, treść oraz opis. Czego nie rozumiesz?
Tym samym dałeś do zrozumienia, że ja cały czas oszukuję swoich widzów i takich rzeczy było więcej.
Gdzie dałem do zrozumienia, że cały czas? Nagrałem ten film 3 lata temu, mówiąc, że wtedy to robiłeś.
A nie, że cały czas. Co za dziwny człowiek. Skąd oni go wytrzasnęli?
Tylko że podano tam jest konkretny przykład, więc...
W ogóle ta cała narracja o oszukiwanych dzieciach, żeby wzbudzić jeszcze większą sensację, bo przecież dobrze wiesz, jak to zadziała na opinię publiczną.
Wydawało mi się, że bardziej chodziło o to, że Max trafiał raczej swoimi filmami do młodszej widowni. Ale dobrze, niech ci będzie, Maxiu. Nie oszukiwałeś tylko młodych ludzi, nie tylko dzieci, ale oszukiwałeś wszystkich. Tak lepiej?
Po tym, co zrobiłeś, pojawiają mi się ciągle komentarze o tym, że jestem oszustem, że oszukuję małe dzieci, lecz to, co stało się rok temu po tym, jak doznałem wypadku, przerosło już wszystko.
To, co się stało po wypadku, Max, i komentarze, które pojawiły się po wypadku, tego już udowodnić nie możesz, no chyba że sprawdzałeś każdego widza, czy subskrybuje Wardęgę. Jeśli jednak nawet by tak było, widzowie oglądają i subskrybują różnych twórców. Jeśli dalszą część filmu będziesz prowadził w taki sposób, to nie tylko będziesz oszustem, ale i
Dziękuję, Miśka, że piękny byłem i młody. To wszystko jest od fryzury zależne i od brody. Ja myślę, że kiedyś obetnę sobie włosy i będę wyglądał fajnie. Będę miał krótkie i sobie zrobię taką brodę, jak ma Władca Piekieł.
osobą, która na siłę chce zrobić z siebie ofiarę. Tak czy siak, powodzenia w kolejnym filmie przeprosinowym, który pojawi się za jakieś 3 lata.
Wiesz, jakie było krzywdzące czytać takie komentarze
Ja bym widział walkę Fame MMA Max Krasoń Spysiński.
w momencie, kiedy kilka dni wcześniej o małe włosy nie i skończyłem z wybitymi zębami i ze zmasakrowaną twarzą?
Albo jestem zajebiście nieczuły, albo takich tekstów od przepraszających youtuberów słyszałem już za dużo, albo po prostu uważam, że w momencie, gdy chcemy kogoś przeprosić albo przeprosić
Witam Anon Moon wśród wilków. Au.
za coś, to nie powinniśmy od razu
Do filmu Władcy Piekieł zaraz przejdziemy, spokojnie.
mówić o złych hejterach, ponieważ brzmi to bardzo słabo i na mnie to już nie działa. Identycznie robi Filip Chajzer. Od jakiś szajs, ludzie mu to wytykają, a on przeprasza i od razu mówi o swoim zmarłym synu. Każdego z nas dotykają większe bądź mniejsze tragedie, ale żadna tragedia nie jest usprawiedliwieniem naszych kłamstw. Poza tym żadna tragedia nie jest jakąś linią obrony, w której zaczynamy znaczyć więcej, ponieważ coś nam się kurwa stało.
Ja rozumiem, popełniłem raz w życiu błąd i zareklamowałem coś chujucho,
No i ja raz nagrałem film, w którym o tobie wspomniałem. No i co?
ale na coś takiego sobie nigdy nie zasłużyłem.
Zgadza się. Tak samo ty, Max, nie powinieneś
Witam Łukasz wśród wilków. Au! Pozdro od diamentowego rzemieślnika. Dziękuję, Mateuszu.
obarczać Wardęgi złym stanem psychicznym, ponieważ ktoś w internecie napisał ci zły komentarz.
Właśnie dlatego postanowiłem nagrać ten film, bo chcę mieć w końcu jedno wyjaśnienie, które będę mógł linkować każdemu,
A właśnie, ej, szkoda, że nie ma tego live'a, bo tam Max Krasoń tłumaczył, jak to było z tym procesem przegranym z Lil Masti.
za każdym razem, kiedy kiedykolwiek napiszę jeszcze raz podobny komentarz.
Skoro tak, to radziłbym nagrać nowe wyjaśnienia, ewentualnie uciąć ten materiał jakoś na 11 minucie.
Karma wraca za skamowanie małych dzieci na gówna, proste. Karma wraca, miał wypadek, ponieważ okrada i oszukuje dzieci. Od każdego okradzionego dzieciaka ma pieniądze. Jak napisałem mu na IG, to zablokował. Wardęga nagrał film, karma wraca. Przy drugim komentarzu masz już dosłownie wytłumaczone, że przecież Wardęga nagrał film.
Jak wspomniałem, pisanie takich rzeczy jest bardzo słabe, ponieważ nikt z nas nie powinien bawić się w Boga. Natomiast w jednym wszyscy mają rację. Oszukałeś i to powinno być na pierwszym planie tego filmu.
Pewnie część z was zapyta, dlaczego nie odniosłem się do tego 3 lata
Jaką miał dramę z Lil Masti? Kiedyś ją gdzieś tam zwyzywał, ona go pozwała i wygrała. I on musiał opublikować przeprosiny jakieś na kanale i zapłacić ileś tam tysięcy.
temu, jak to wszystko było świeże. Już tłumaczę. Może wam się to wydać śmieszne, ale ludzie z agencji powiedzieli mi, żebym tego po prostu nie robił.
Agencja załatwiła ci współpracę, za którą
Czy właśnie, no skoro agencja uczestniczyła w procederze skamowania, no to nie dziwne, że woleli, żebyś już się nie odzywał na ten temat, bo woleli, żeby sprawa się rozeszła gdzieś tam, żeby już było cicho. Logika.
zarówno agencja,
Witam, Talisz Sugar wśród wilków. Au.
jak i ty dostaliście kasę. Okazało się, że współpraca to scam, a ty nadal słuchasz agencji, która załatwiła ci współpracę, która okazała się scamem? Zajebiście. W tym momencie absolutnie już mnie nie dziwi, że nie rozumiesz czasu przeszłego.
Wardęga w tamtym czasie miał dość mocno zszarganą reputację przez dramę z Gargamelem, w której poniósł miażdżącą porażkę.
Skoro wtedy poniósł porażkę, skoro wtedy jego reputacja znaczyła tyle co nic, skoro wtedy miałeś wielki kanał, to czemu ten film nagrywasz teraz, w momencie gdy ty nie masz reputacji, a on ją ma? Oczywiście ja się domyślam, ale czemu dalej brniesz w te kłamstwa, że nie zależy ci na wyświetleniach?
Jeżeli ktoś nie pamięta tej dramy z Gargamelem, no to niech sobie wpisze Gargamel Wardęga, no to znajdzie wszystko, co trzeba.
Bo to jest przecież najważniejsze w tym filmie. Tu są skamy, tu jest wypadek, tu są ludzie od Wardęgi, tu jest Wardęga, a tu jest to, że Gargamel wygrał z Wardęgą, który jest jebanym śmieciem.
Śmieszy mnie to, że w tamtym czasie, kiedy Wardęga miał tą dramę z Gargamelem,
Aha, bo już myślałem, że skończyłeś temat Gargamela.
teraz całkiem na poważnie. Czy wy serio myślicie, że byłbym na tyle głupi, żeby dokupić sobie lajki i komentarze pod zdjęciami na Instagramie?
Nie każ mi odpowiadać na to pytanie, Max. Nie rób sobie tego.
To tyle, jeśli chodzi o ten temat. I teraz już tak na serio kończąc, mam jeszcze tylko jedno pytanie do całej społeczności komentarzy. Dlaczego nikt z was nie zainteresuje się tymi wszystkimi
Czekajcie, bo muszę przygotować mema. Czekajcie. <laughs> Czekajcie, czekajcie. <laughs> Dlaczego? To nie będzie jakiś śmieszny mem, ale lepszy ryc niż nic.
Tutaj sobie wrzucę i o, już spaliłem, ale...
I teraz już tak na serio kończąc, mam jeszcze tylko jedno pytanie do całej społeczności komentarzy. Dlaczego nikt z was nie zainteresuje się tymi wszystkimi ruletkami ze skinami do CS-a,
Dlaczego? Kurwa!
które są tak często reklamowane?
Takimi rzeczami najczęściej w Polsce zajmuje się strollowanie. Mnie natomiast zastanawia jedno. Skoro jest to podsumowanie filmu, który w sumie dotyczył, że ale natomiast i jednakże Max nie chciał, czemu na siłę wtrącany jest temat ruletek? Sprytne, ponieważ pierwsza połowa filmu dotyczyła trochę skamu, trochę firmy, trochę chmielarka, trochę Gargamela, natomiast druga połowa to roast Wardęgi oraz rozmowy o ruletkach, a no i że Maxowi jest przykro. Świetny zabieg, serio, jakbym nie był uważny, to naprawdę zapomniałbym o tym, że oszukałeś swoich widzów i ciężko przyznać się do błędu.
Dlaczego niektóre osoby i firmy mają u was jakieś specjalne względy? Czy to jest kolesiostwo? A może wy jesteście opłaceni, żeby o czymś konkretnym nie mówić?
Przejrzał mnie. No, gadam o głupotach, które
No to uwaga, podam mistyczną informację odnośnie ruletek przeróżnych. Ej, wiecie, że ci youtuberzy, co reklamują ruletki i wygrywają po 5 noży do CS-a na jednym losowaniu, czy tam podczas otwierania 5 skrzynek na 5 na 5 to mają 5 kurwa noży, to że to jest podkręcone, bo wy jak będziecie losować, to nie wygracie 5 noży, tylko wygracie kurwa nic coś niewartego. Ale i wow. Breaking news. Zniszczyłem tą wiadomością cały rynek teraz. Ludzie o tym nie wiedzieli. <laughs> Max Krasoń tak kurwa myśli. Max Krasoń ma naprawdę ludzi za debili. Mam takie wrażenie. A to jeszcze kurwa wam coś powiem. Kolejny breaking news. Ej, wiecie, że garnki na tych pokazach w domach kultury, te garnki takie zajebiste, to one nie są takie zajebiste, a ta pościel lecznicza z jakiejś tam owczej wełny, to ona też nie jest taka lecznicza. Breaking news.
wygadują ludzie w internecie, ponieważ ktoś mi płaci, rząd mi płaci, Wardęga mi płaci. Wardęga mi zapłacił, ponieważ on teraz nie może nagrać odpowiedzi na twój film. Zagadka rozwiązana. I Max oszukał kiedyś ludzi na 5000 zł 400. 5400 zł.
Ile sprzedało High League pay-per-view? Powyżej 300 tysięcy na pewno.
Zagadka druga rozwiązana, super. Czy ten film potrzebuje jakiegokolwiek podsumowania? To tak może krótko w trzech słowach. Ale jednakże natomiast. Dziękuję wszystkim osobom,
Co z operacją? Mam 21, żeby... Bo ja będę poddawany narkozie i postanowiłem sobie wszystko tutaj wyleczyć, żeby już nie mieć żadnej śliwy i żeby nos mi trochę odpuchł, bo mam trochę spuchnięty. I 21 będę robił. Czyli za 12 dni.
Wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Gaminate'a, tu macie Select Shop, a
No dobrze, dziękujemy tutaj temu. No Krasoniowi też za kontencik, tylko szkoda, że nie ma tego jego live.